Jest wtorek, godzina osiemnasta trzydzieści. Witajcie na kanale Wideokracja, na którym odpowiem Wam, ile zarabiają youtuberzy z reklam przed filmami. Miliony monet. Ta, y, jasne. I jak mogą, jak Wy możecie zarabiać z tych reklam jeszcze więcej. Przez cały ten film będę Wam pokazywał screeny z prawdziwych polskich kanałów YouTube, które publikują do polskiej widowni. No bo wiecie, im dalej widownia na zachód, tym wyższe mamy przychody reklamowe i do określenia tych przychodów będziemy używali czegoś takiego jak R P M, czyli Revenue per Mile, przychód za każde tysiąc wyświetleń naszych filmów. Nie mylić z tym, co czasami youtuberzy używają, jest to błędne określenie, czyli C P M, ponieważ C P M jest to cost per mile, koszt, który reklamodawca, marka płaci za tysiąc emisji swojej reklamy. No a wiemy, po pierwsze, nie wszystkie filmy nasze nadają się do monetyzacji, ponieważ czasami mamy żółte dolary. No i YouTube także pobiera swoje czterdzieści pięć procent prowizji. Zatem najlepszym określeniem jest wystandaryzowany R P M. Dzięki temu znika nam problem porównań między kanałami, które są bardziej lub mniej popularne, ponieważ on zawsze się odnosi do tysiąca wyświetleń. I będziemy sobie rozważać, jak to się dzieje, że niektóre kanały mają wysokie R P M-y, niektóre niskie, od czego to zależy. A skąd te dane? Ja się nazywam Maciek Wróblewski i w branży YouTube pracuję ponad osiem lat, w tym dwa lata pracowałem w sieci partnerskiej, gdzie między innymi odpowiadałem za rozliczenia przychodów reklamowych z AdSense, więc o reklamach przed filmami co nieco wiem. Pierwszą rzeczą, która wpływa na wysokość R P M-ów, a na którą Wy macie bardzo prosty wpływ, jest długość Waszych odcinków, ponieważ jeżeli Wasze filmy trwają mniej niż osiem minut, to możecie emitować tylko reklamy przed Waszymi filmami. Ale kiedy Wasze filmy są dłuższe niż osiem minut, dostępny jest inny format reklamowy, tak zwany mid-roll, czyli reklamy w trakcie trwania Waszego filmu. Dlatego też niektórzy youtuberzy tak bardzo starają się, aby filmy były powyżej ośmiu minut, ponieważ różnice w przychodach są znaczące. Zobaczcie na przykład. Oba kanały publikują do tej samej grupy docelowej, są to nastolatki, czyli dziewczyny dziesięć piętnaście lat. Kanał numer jeden publikuje filmy krótsze niż osiem minut i tam R P M wynosi dwa trzydzieści osiem. Z kolei kanał numer dwa publikuje filmy między dziesięć a dwadzieścia minut, wrzuca przerwy na reklamy, czyli te midrolle i tutaj R P M wynosi siedem trzydzieści dziewięć, czyli aż trzy razy więcej możemy zyskać na tym, że publikujemy dłuższe filmy, no i mamy te przerwy na reklamy i też to, co jest dość ważne, to wtedy mamy też więcej watch time'u i to pomaga naszemu algorytmowi bardziej rozpromować film w ekosystemie YouTube. Zatem naprawdę warto tworzyć filmy dłuższe niż osiem minut.
Kolejna rzecz, numer dwa, a właściwie kategoria rzeczy, która wpływa na Wasze R P M-y, jest związana z grupą docelową, z odbiorcami, y, ludźmi, którzy Was oglądają, ponieważ na niektóre grupy demograficzne i na niektóre tematy filmów jest wyższy popyt, aby tam wyświetlać reklamy. To znaczy, nie wiem czy wiecie, ale kobiety trzydzieści plus to najbardziej oblegana grupa demograficzna, jeżeli chodzi o reklamodawców, ponieważ mają największe decyzje zakupowe. Sorry faceci, jeżeli Wam się wydaje, że to Wy podejmujecie decyzję, co kupujecie w domu, to, to nieprawda, za większość koszyka zakupowego odpowiada kobieta, dlatego kobietom reklamodawcy chcą pokazywać swoje reklamy. I zobaczcie tutaj na przykład. Oba kanały publikują filmy dłuższe niż osiem minut i publikują do dorosłej publiczności. Jedyne, co ich wyróżnia, to płeć. Kanał męski ma R P M na poziomie siedem siedemdziesiąt osiem, kanał żeński na poziomie dwanaście sześćdziesiąt osiem. Ale płeć to nie wszystko, ważny jest także wiek. I zobaczcie na kolejny przykład, gdzie mamy dwa kanały, które publikują do męskiej widowni, publikują filmy krótsze niż osiem minut. Jedyne, co ich wyróżnia, to to, że kanał numer jeden publikuje tematy związane z bajkami głównie dla dzieci, a kanał numer dwa publikuje bardziej dojrzałe treści. Kanał numer jeden ma R P M na poziomie, tutaj używam mojej ściągawki, czyli karteczki, jeden dziewięćdziesiąt. Kanał numer dwa ma R P M na poziomie siedem dwanaście. Ponad trzykrotna przebitka tylko dlatego, że oglądają nas dorosłe osoby. I stąd się bierze ta różnica, że y, youtuberzy niektórzy płaczą, ponieważ wiecie, wydaje im się, że idą na masę, idą na wyświetlenia, publikują filmy o Minecrafcie, o Fortnite, są gamerami, no i potem narzekają, że kurde, mam takie niskie przychody reklamowe. No to wynika z dwóch rzeczy, bo Minecraft i Fortnite to są dzieci, po drugie częściej męska y, część widowni, zatem y, niestety młodzi chłopcy są najniżej opłacaną grupą, jeżeli chodzi o odbiorców na YouTubie. Ale, ale płeć i wiek to nie wszystko, bo liczy się także to, o czym tworzycie materiały, ponieważ niektórzy reklamodawcy targetują swoje filmy kontekstowo. No i na przykład marki kosmetyczne y, są w stanie bardzo dużo wydawać na reklamę, no bo wiecie, koszt produkcji takiego kremu, który w sklepie kosztuje trzysta złotych, to jest dziesięć piętnaście złotych, reszta to y, marża y, sklepu, no i marketing. Więc na marketing wydają bardzo dużo. I zobaczcie sobie statystyki z jednego kanału. To jest ten sam kanał, ale pierwszy R P M to są takie filmy rodzinne, vlogowe, opowiadanie o swoim życiu i to jest trzynaście czterdzieści dwa złotego.
Ale kiedy ta sama twórczyni tworzyła filmy o kosmetykach, gdzie w tytule pojawiło się morning routine, yy, czy kosmetyki, czy włosy, to tutaj już R P M wynosiły odpowiednio szesnaście siedemdziesiąt, szesnaście dwanaście. I widzimy, że sama tematyka filmu wpływa no, ponad dwadzieścia procent na wasze przychody reklamowe, więc jakby wyglądał taki idealny YouTuber, który by dużo zarabiał z reklam? No, po pierwsze, tworzyłby filmy ponad osiem minut, tworzyłby filmy o tematyce, która jest bardzo oblegana, czyli bankowość, ubezpieczenia, mm, finanse, kosmetyki, rodzicielstwo, mm, samochody. No i publikowałby głównie do kobiet, yy, trzydzieści plus. Myślę, że wtedy spokojnie moglibyśmy osiągnąć nawet R P M w granicach szesnaście dwadzieścia złotych, czyli wystarczy, że nasz film będzie miał sto tysięcy wyświetleń, nasz kanał będzie miał sto tysięcy wyświetleń w ciągu miesiąca, no i już mamy dwa tysiące złotych przychodu przed opodatkowaniem, bo pamiętajcie, że to są R P M-y, a my od tych naszych przychodów na YouTubie także musimy odprowadzać podatek, ale to jest temat na inny film. Ale, ale wiek odbiorców, płeć odbiorców, tematyka filmów, czas trwania to nie są jedyne zmienne, które wpływają na R P M, bo na to wpływa także to, kiedy, y, mamy wyświetlenia na tym filmie, ponieważ w ciągu roku R P M się różnią. Nie wiem, czy zauważyliście, ale wielu twórców tworzy vlogmasy, czyli nagle w grudniu zaczyna publikować codziennie na swoim kanale. To wynika z tego, że w grudniu, ym, przed, y, świętami Bożego Narodzenia te R P M naprawdę są bardzo wysokie. Święta generalnie to jest bardzo duża okazja zakupowa i wtedy każdy się reklamuje. Każdy ma sezon swoich przychodów. No i wiecie, popyt na miejsce reklamowe jest, y, bardzo duży, więc twórcy mówią, ok, ja może będę miał mniej wyświetleń per film, ale tych filmów nastukam z tyle, że za cały grudzień to po prostu się obłowię i za hajs z YouTube'a przez kolejny rok będę mógł spokojnie balować. Stąd popularność vlogmasów. No dobra Maciek, ale po co komu ta wiedza?
A komu to potrzebne?
Przecież nagle nie zmienicie formatu i odbiorców waszych, y, kanałów po to, aby docierać do kobiet trzydzieści pięć plus. Nie będziecie gadać o kosmetykach, jeżeli jesteście na przykład siedemnastolatkiem, który żyje w Czechach i interesuje się militariami. Przede wszystkim chciałem Was uświadomić, jak to jest, że niektórzy twórcy są zadowoleni ze swoich przychodów reklamowych, a zupełnie inni na nie narzekają. I może Wy tworzycie akurat taki content, który nie ma szans na wysokie R P M-y. I to, co możecie zrobić po tym filmie, to zastanowić się, ok, skoro nie mogę liczyć na AdSense, To jakie są inne źródła przychodu, z których mogę zarabiać? Mam nadzieję, że temat przychodów reklamowych z Waszego kanału YouTube nie kryje przed Wami już żadnych tajemnic, a ja Wam tylko przypominam, że to nie jest jedyny sposób, aby zarabiać na Waszym kanale YouTube, kiedy jesteśmy małymi twórcami, ponieważ sponsorem tego kanału jest Allegro i Allegro ma własny system afiliacyjny Allegro Polecam, gdzie nieważne, czy macie jednego subskrybenta, czy sto tysięcy subskrybentów, możecie w każdym filmie polecać jakieś produkty lub pokazywać, jakim sprzętem nagrywacie i umieszczać w opisie filmu linki afiliacyjne. Jeżeli ktoś wejdzie na Allegro poprzez Wasz link i potem na Allegro coś kupi w tej kategorii, skąd jest Wasz link, to Wy otrzymujecie część prowizji, którą Allegro pobiera od reklamodawców. Pamiętajcie też kliknąć w dzwoneczek i zapisać się do naszego newslettera Wideokracji, w którym co tydzień przesyłamy Wam dodatkowe materiały, które nie są publikowane na tym kanale, więc warto być newsletterowiczem. No i dziękuję, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Do zobaczenia w kolejny wtorek o godzinie osiemnastej trzydzieści. Na razie!